I don't know, you will play the ball? So take the ball.
Only, only, only all can be bigger.
So take the ball with you.
Maybe later because all is not growing up.
Okej. Jedziemy na plażę, słuchajcie. Tosia, jedziesz z nami? Ej! Tosia! Jedziesz, co nie jedziesz? Dawaj do tatusia. Tata bierze, Tosię zabiera. No, jedziemy całą familią. A co tam? Piesek też tu. Próbowałem tam przy kole jeszcze coś zrobić. Muszę czujnik ściągnąć jeden. Czujnik ciśnienia i nie chcę... Nie mogę odkręcić, nie mogę jednego koła wczoraj dopompować. No i zmykamy na plażę, jedziemy do niedaleko Hagny. Byliśmy kiedyś tam. Kamienista plaża, ale bardzo fajna. Eh? We going to Jagna to the beach, eh?
Yeah, yeah. I want to go to beach.
No. Ha?
I want to go to beach.
Yes, we going to beach.
Why are you going to
Jedziemy na plażę. Dobra. Do zobaczenia potem. Zatrzymaliśmy się w naszym punkcie widokowym, pięknym w górach. Czuję, że nie dojedziemy na tą plażę, bo tak się włóczymy. Tak, tam domki są, no. Pięknie jest. Hi. Afternoon. Proszę bardzo. You okay? Danika w cieniu. Co oni tu sprzedają? Banany. What is this? Also banana?
Yes.
Okej. Kurze łapki. O, jak podziwia. Lecimy na tą plażę, bo przecież naprawdę nie dojedziemy tam. Danika nie chciała w słońce jechać, dlatego pojechaliśmy późno. Żeby gorąco nie było na plaży. <laughs> Słuchajcie, zajechaliśmy na miejsce. No nie mam teraz jak nagrać, jak będziemy szli. To muszę wziąć kurczaka, jeszcze psa na ręce, więc widzimy się na plaży. No tak, to się na plaży idzie. Tosia tu. Chciał tu pani chce wejść.
<laughs> Hello. No. Hello. O, hi. O, i tu, i tu miejsce sobie znaleźliśmy. To się mi do kurczaka dobiera. To się tu posadziłem biedną. No nic. Zjemy coś? We will eat something and then we're going to swim, yeah? Or swim and eat. Eat first? Okay. Piękna plaża. Kamienista, ale jest naprawdę... A no i odpływ, patrzcie. Ale jest naprawdę cudowna. Podoba nam się tu. Muszę zobaczyć na telefonie, o której będzie przypływ. Cudownie. No i turyści są też. Widzę tutaj kilku turystów nawet. Już się zajadają. A nie wzięliśmy jedzonka dla Zosi. Oj, Tosi znaczy. <laughs> Zosi. Jakaś Zosia mi w głowie. No może mięska i damy z kurczaka. Może nic się nie będzie, co? Mordeńko. Kurczaczka chcesz? Tak? Jak wącha. Mmm. Dziewczyny poszły do wody. A tutaj Rosjanie. Bardzo dużo Rosjan na Filipinach. Więcej w Tajlandii, ale na Filipinach też. Zresztą oni wszędzie są. <laughs> Tak jak Polacy. Tosia nie chce iść z nami. Gdzie tam zajęta jest? Klapki im odpłyną zaraz. No. I co, fajnie, Vanessa? In the car? You want me to bring? Tosia is there in the table. Dobra, przyniosę Oliverowi tego kółko do pływania. I sprawdzę, co Tosia robi. Co tu robisz? Chodź. Tu pani dzwonkiem dzwoni, a Tosia się wystraszyła. Chodź tutaj, mordo. Uh! Tosia pływa. <laughs> W oceanie pływa. Dzieciaki teraz. Frajda na całego. A Tosia czeka tam na mnie, o. Tam. No, potem ja wskoczę po dziewczynach. Yy, no już bez kamery. Wezmę Tosię i popływamy sobie. A co to? A co ty tu robisz? Ha? Zmoczyłem, zmoczył mi się ręcznik. O Jezu, może te pchełki od tej solonej wody wyjdą. Dziewczyny poszły. O, Tosia! Hej! Tato ma tutaj zabawy dużo. Po lody. Proszę bardzo. Maybe one for me also. Smacznie wygląda, to zjem. I will take this one.
It's not much left.
A. I co? A, okej. Salamat, kuya. Doszliśmy do wniosku, że Tosia uwielbia wodę. Nie chciała wyjść potem. Stała w wodzie jeszcze. No. W swoim żywiole jest tutaj pobiegać. Po plaży. Mhm. Poleciała nam na drogę, słuchajcie. I teraz tatuś dał jej reprymendę. I tak siedzi i słucha. Słucha. I udaje, że nie wie, o co chodzi. Hej. Tosia, gdzie ty żeś była? No, ty łobuziaku jeden. Hej, pokaż się tu. Pokaż ten pyszczek. Gdzie ty żeś była? No? Wie, że źle zrobiła. Ale jesteś taka słodka, o Jezu. O Boże, uśnie. <laughs> Widzieliście to? Jej się po prostu spać chce, słuchajcie, patrzcie. Donika udaje mój głos. I Oli się śmieje.
O!
Tam Tosia jest, tak? Nie, jest Tosia.
Ole! Ole!
Szpaku! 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 Cześć!
Oh.
Danika, take this nail cutter from him.
Don't go.
Słuchajcie, kolejny, kolejny dzień mamy. E, dzisiaj nic nie będę nagrywał. Chyba. E, z tego względu, że roboty mam dużo do zrobienia. Muszę zrobić dwa filmy, wyedytować. Dla księgowej przygotować, przygotować dokumenty. I jak czasu starczy, to jeszcze ten film z Przemkiem zobaczyć, co tam, gdzie skończyłem i co dalej robić. <laughs> Bo w tym miesiącu musi iść film z Przemkiem z tej drogi krzyżowej. Tosia, stop! Stop, nie wolno gryźć. Nie wolno gryźć. Tosia podgryza nas i próbuję ją nauczyć, żeby nie gryzła. Krótkie szkolenie od moich patronów dostałem, jak psa wychować i próbuję ją nauczyć kilku rzeczy. No, Tosia. Tosia, zostaw tą choinkę. Ej, stop. Stop, stop. No podłapuję. Niszczenia. Tosia, stop. No. Za każdym razem jak powiem stop, to przestaję. Oli, chodź do tatusia. Chodź do tatusia. Popatrz, co w telewizorze jesteś. Tosia. No chodź tutaj do mnie. Chodź tutaj. Tosia, chodź. Tutaj, do mnie. Do mnie. Do mnie. O. <laughs> Tu bądź grzeczna. Tak? Grzeczny piesek. Nie gryź. Stop. Stop. No przestajesz. No. Musisz się nauczyć mówić stop, Oli. No, Vanessa, graj. Play, no come on. Tak? A ty gdzie idziesz, amigo? A? Dzieciaki mają zabawę z psiakiem.
No, ukradła zabawkę Oliverowi.
But I need to find more. I need to
Będzie, będzie szedł za nią. Gdzie to? Tosia! Chodź tutaj. Tam? No to zabieraj. Poszedł, poszedł zabrać. <laughs> No zabieraj, zabieraj. Zabieraj zabawkę. A co ty tu zaglądasz? <laughs> Co ty tu zaglądasz? No zabieraj zabawkę. Twoja zabawka, tak? O. Teraz daję jej. Gdzie bawi się z nią? Zabiera i daje. O. No daj Tosi. Daj Tosi zabawkę. No dawaj, Vanessa. Grasz.
I don't like it.
No dawaj, dawaj. Wszyscy wiemy, że pięknie grasz na perkusji. A jeszcze powiem wam, że wczoraj wieczorkiem zrobiłem kotleciki mielone, proszę bardzo. Zostało jeszcze kilka. Pyszne. Pyszne, bo swoje. <laughs> Najlepiej smakują. Nie wiem, mogłem więcej soli dodać. Nie są słone. Hmm.